Hej, psych to goersi, czy kiedykolwiek rozglądacie się wokół i czujecie, że wasze życie to jeden wielki bałagan? Dawna pasja, motywacja i ekscytacja wydają się odległe. A teraz wszystko jest nie tak. Może masz jeszcze większy chaos w głowie, puste konto, nieudane związki lub po prostu utknęłaś. I bez względu na to, jak bardzo starasz się pozbierać, kończysz z tym samym uczuciem stagnacji, zmęczenia i beznadziei. Jeśli właśnie tam jesteś, chcę, żebyś wiedziała, że nie jesteś zepsuta. Życie potrafi być niesprawiedliwe i nie zrobiłaś nic, żeby na to zasłużyć. Klikając w ten film, wiesz już, że coś musi się zmienić na lepsze. To, że tu jesteś, dowodzi twojej gotowości do startu. Ten film nie dotyczy szybkich rozwiązań ani perfekcji. Chodzi o to, by wprowadzać małe, praktyczne kroki, które pomogą ci poczuć się lepiej i odzyskać kontrolę nad swoim życiem. Więc zacznij tam, gdzie jesteś. Możesz się zastanawiać, od czego zacząć. Bez presji, ale już zaczęłaś, będąc tutaj i oglądając to. Może teraz wydaje się to nieistotne, ale zobaczysz, jak ważne to będzie, gdy spojrzysz wstecz na swoje postępy. Bałagan wokół ciebie, niezależnie od tego, czy dotyczy twojej przestrzeni, czy stanu umysłu, nie definiuje tego, kim jesteś. To tylko migawka tego momentu. Nie obwiniaj się za czas, który spędziłaś, czując się zablokowana. Zamiast tego skup się na tym, co możesz zrobić dzisiaj i na krokach, które podejmiesz, idąc naprzód. Nie rozmyślaj za dużo. Zacznij od małych kroków. Gdy utknęłaś w paraliżu analitycznym, zbyt dużo analizujesz, co jest nie tak i jak to zmienić. Pamiętaj, samo myślenie nie wprowadzi zmian. Podejmij działanie, żeby zacząć iść do przodu. Wiem, czasem łatwiej powiedzieć niż zrobić. Może posprzątamy malutki kącik. Tak, naprawdę. Słyszałaś kiedyś powiedzenie, jak zjeść słonia? Kęs po kęsie. Tak samo jest w życiu. Mówienie ci, żebyś posprzątała cały dom od razu, byłoby niedorzeczne. Ale co jeśli skupisz się tylko na malutkim kąciku? Możesz uporządkować jedną szufladę, jedno krzesło albo małą przestrzeń w dziesięć minut. Bałagan może potęgować chaos w głowie, więc wybierz miejsce i po prostu je uporządkuj. Badania pokazują, że nawet drobne czynności porządkowe mogą znacząco poprawić nastrój i dać poczucie osiągnięcia. Potrzebujesz tego. Kiedy zobaczysz, że choćby jedno małe miejsce wygląda lepiej, możesz poczuć motywację, żeby zrobić więcej. Ale na razie świętuj to zwycięstwo. Zrobiłaś coś namacalnego, co pozwala iść dalej.
Popraw sposób, w jaki zaczynasz i kończysz dzień. Badania pokazują, że to, jak zaczynamy i kończymy dzień, wpływa na nasz nastrój i produktywność. Zastanów się więc nad swoją poranną rutyną z ostatnich dwóch tygodni. Co ci nie pomaga? Na przykład wstań tylko dziesięć minut wcześniej, zamiast się wylegiwać. Zamiast przewijać telefon zaraz po przebudzeniu, spróbuj się porozciągać albo wyjść na krótki spacer. Kiedy wrócisz, odpocznij i poświęć kilka minut na prowadzenie dziennika lub praktykowanie pozytywnych afirmacji. Pod koniec dnia pomyśl, co się udało i za co jesteś wdzięczna. Wyznacz proste cele na jutro, by ograniczyć zmęczenie decyzjami. Na przykład zaplanuj posiłki lub wybierz ubranie. Nie spiesz się. Skup się na zastępowaniu jednego nawyku naraz. Wycisz się dzięki relaksującej rutynie przed snem, na przykład czytając lub medytując, i ogranicz czas spędzany przed ekranem przed zaśnięciem. Taka rutyna poprawia sen, poczucie organizacji i przygotowuje na lepszy dzień. Ustalaj cele krótkoterminowe. Podziel swoje długoterminowe cele na małe, łatwe do wykonania kroki. Jeśli twoim celem długoterminowym jest lepsza kondycja, zacznij od krótkoterminowego celu, na przykład ćwiczeń dwa razy w tygodniu. Świętuj każdy osiągnięty cel. To daje ci motywację do dalszego działania. Pamiętaj też o rozpraszaczach. Ustal granice dla rozpraszaczy, takich jak media społecznościowe i powiadomienia, aby zachować koncentrację. Ustal na przykład piętnastominutowy limit mediów społecznościowych rano lub wyłącz powiadomienia w pracy. Jeśli zarządzanie czasem wydaje się trudne, używaj minutników lub przypomnień. Pracuj dziesięć dwadzieścia minut, potem zrób przerwę. To podejście pomaga Ci odzyskać kontrolę nad swoim czasem i uwolnić przestrzeń mentalną oraz energię na realizację swoich celów. Czy ten film jest dla Ciebie pomocny? Daj lajka, zostaw komentarz i zasubskrybuj. Bądź odpowiedzialna. Łatwo jest stracić rozpęd, gdy odpowiadasz tylko przed sobą. Więc czemu by nie skorzystać z zewnętrznego wsparcia? To może być przyjaciółka, mentorka albo terapeutka, cokolwiek działa dla Ciebie. Podziel się celami z zaufaną osobą i utrzymuj z nią regularny kontakt. To może być krótka, cotygodniowa rozmowa, w której opowiecie o osiągnięciach i tym, co wymaga poprawy. Ta wspólna odpowiedzialność będzie Cię motywować, ponieważ nie będziesz już pracować w izolacji. Masz kogoś, kto Ci kibicuje. A jeśli jesteś bardziej prywatną osobą, użyj dziennika, aby śledzić swoje postępy. Zapisanie wszystkiego sprawia, że to staje się realne i pomaga Ci zastanowić się, jak daleko już zaszłaś. Pamiętaj, nie musisz robić tego sama.
Bądź dla siebie wyrozumiała w trudne dni. Będą dni, kiedy będziesz miała wrażenie, że nie zrobiłaś żadnych postępów. Jakbyś wróciła do punktu wyjścia i wszystko znowu wydawało się chaotyczne. I to właśnie w tych chwilach najbardziej musisz okazać sobie współczucie. Zamiast się krytykować, zastanów się, jak wsparłabyś przyjaciółkę w podobnej sytuacji. Uważasz to za porażkę? Nie. Prawdopodobnie przypomniałabyś jej, że niepowodzenia są normalne i że robi wszystko, co w jej mocy. Aby stanąć na nogi, okaż sobie tę samą życzliwość. Ułożenie sobie życia nie polega na perfekcji, lecz na postępie i prostych, codziennych ulepszeniach. Chodzi o to, by dać sobie przyzwolenie na małe początki, odwagę, by iść dalej i wiarę, że możesz się zmienić. Nawet jeśli długo czułaś się zablokowana. Teraz wyobraź sobie przyszłość, w której te małe kroki zamieniają się w ogromne skoki. Przyszłość, w której twoja przestrzeń wydaje się lżejsza, twój umysł jaśniejszy, a twoje cele bliższe niż kiedykolwiek wcześniej. To nie jest odległe marzenie. To coś, co możesz tworzyć dzień po dniu, wybór po wyborze. A najlepsze w tym wszystkim jest to, że robisz to właśnie teraz. Stawiasz się dla siebie mimo wszelkich przeciwności. Dasz radę. Drodzy psych to goersi, macie jakieś słowa otuchy dla tych, którzy czują się uwięzieni? Dajcie im znać w komentarzach. Chcesz poznać schematy, które cię blokują? Obejrzyj film Jak przestać sabotować siebie. Dziękuję za obecność i do zobaczenia.